Zanim przejdziemy do spraw bieżących, porozmawiajmy o czymś innym. Dawid, ty jesteś wychowankiem Sandecji Nowy Sącz, której kibiców łączy przyjaźń z kibicami Korony. Czy ma to dla ciebie jakieś szczególne znaczenie? Przykładasz do tego faktu jakąś uwagę?
No tak, grałem w Sandecji, jestem, tam się wychowałem od małych lat, więc na pewno i kibicuję też Sandecji. Cieszę się bardzo, że, że jest taka przyjaźń między Sandecją i Koroną. I widziałem już, jak grałem w Polsce, że kibice przyjeżdżają z Nowego Sącza i pomagają tutaj kibicom z Kielc w dopingu.
A powiedz, czy, bo przed twoim przyjściem właśnie do Kielc byli tutaj już zawodnicy jak właśnie Vuko czy Maciej Korzym, z którymi już wcześniej grałeś, z którymi się znałeś od dawna. Czy miało to duży wpływ na twoją aklimatyzację w Kielcach?
No na pewno, bardzo szybko zresztą zaaklimatyzowałem się tutaj w Kielcach. No na pewno dużo pomogli i nasza koleżeńskość z wcześniejszych lat, z wcześniejszej gry i Vukovicia, i, i Korzyma. I mam nadzieję, poza tym znałem większość piłkarzy, nie tylko, może nie tylko tutaj wymienionych, ale, ale wszystkich praktycznie i z wszystkimi dobrze się, dobrze się kontaktuję.
A powiedz nam, bo każdy kibic wie, że wie o twoim przywiązaniu do Legii Warszawa. Powiedz, czy mając w sercu właśnie Legię Warszawa, o czym możemy się przekona-, przekonać, jesteś w stanie grać na sto procent dla Korony?
Oczywiście, że tak, bo mój, mój zawód jest piłka nożna, jak, jak wszyscy o tym wiedzą, i staram się tak to traktować niezależnie w jakim klubie gram. Jeżeli chodzi o moje przywiązanie do, do Legii Warszawa, w tym, w tym klubie spędziłem ponad osiem lat z jedenastu, ile gram zawodowo w piłkę, i myślę, że rzecz jest naturalna, by, by taki sentyment do tego klubu był, uważam, i nie, nie wstydzę się tego, to raczej jestem dumny, że w takim klubie mogłem grać i, i ten klub zawsze będę darzył dużą, dużą, dużym sentymentem. Tak samo jak uważałem za słuszne, że przychodząc tutaj nie oszukiwa-, nie oszukiwałem i nie okłamywałem nikogo, tylko e, mówiłem otwarcie, że dla mnie w Polsce najważniejszy klub jest Legia, natomiast nie zmienia to faktu, że grając w Koronie już od już prawie dwa lata, e, też sentyment do tego klubu jest coraz większy. Jeżeli spędzę, co jest raczej niemożliwe, osiem lat w Koronie, bo niestety zdrowie raczej nie pozwoli, to na pewno za rok czy dwa ten sentyment będzie jeszcze większy i
Kiedy, jak myślisz, kiedy będziesz w stu procentach przygotowany, by zagrać pełne dziewięćdziesiąt minut na boisku?
No, nie za ciekawie wyglądało na pewno, jak, jak tutaj przyszedłem. Chociaż tam byłem na dwóch obozach, tam byłem testowany w Kryli Sowietow. Tam nie chciałem zostać. Jeśli pojawiła się oferta z Korony Kielce, oczywiście powiedziałem, że, że wolę tutaj tu grać w Polsce, wrócić do Polski. A jeśli chodzi o moje przygotowanie, to myślę, że w tym momencie już jest bardzo dobrze i mam nadzieję, że to się przełoży też na, na grę na boisku, bo wiadomo, że nie tylko od przygotowania to jest uzależnione, ale powolutku nasza współpraca z trenerami, z kolegami idzie w dobrym kierunku i mam nadzieję, że to, to już będzie niedługo.
Na początku swojej kariery występowałeś w Partizanie. Możesz nam powiedzieć, jak wygląda kibicowanie właśnie na Serbii i w Serbii i jak wyglądają relacje podczas derbów między Partizanem a Crveną Zvezdą?
Na pewno wspominałeś na początku o tym sentymencie do, do Legii Warszawa, natomiast od małego, odkąd znam dla siebie, jestem kibicem i będę do końca swojego życia Partizana Belgrad. Jest to klub, który jest bardzo ważny dla mnie i dla, dla mojej rodziny i dla wszystkich, wszystkich w mojej rodzinie, bo, bo naprawdę wychowano mnie po prostu na, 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 na miłości do, do tego klubu i ja mogę tak naprawdę powiedzieć, że to jest, to jest najważniejszy klub dla mnie, bo nie, nie ma dnia, że nie interesuję się, w jakiś sposób nie dowiaduję się, co się z tym klubem dzieje. Jeżeli chodzi o kibicowanie, to wiadomo, że nie będę obiektywny. Dla mnie kibice Partizana Belgrad są pod każdym względem lepsi niż, niż kibice rywalów, czyli Crvenej Zvezdy, tak samo jak sami klub. Jest to naprawdę rywalizacja od praktycznie istnienia tych dwóch klubów. Derby, które, które rozgrywane są najczęściej przed dużą publicznością, pięćdziesiąt parę tysięcy ludzi. I są ciekawe z tego względu, że dwa kluby pochodzące z tego samego miasta praktycznie zapełniają stadion w podobnych ilościach kibicowskich i, i ta atmosfera jest naprawdę niesamowita i wiem, że dużo ludzi z Polski, kibiców z Polski bardzo często jeździ i ogląda te, te, te spotkania, bo pod względem kibicowskim to, to na pewno nie ustępują w żadnym, że tak powiem, widowisku W Europie.
A grałeś także w Grecji. Jak tam wygląda kibicowanie? Jak byś mógł porównać z tym polskim tutaj stylem?
Znaczy na pewno na, dużo się narzeka w Polsce na, na, na jakieś tam wybryki stadionowe, natomiast powiedziałbym, że to jest przedszkole w porównaniu z tym, co dzieje się w Grecji, bo po prostu tam absolutnie jest nie do przyjęcia to, co czasami się dzieje na, na, na stadionie. Często mecze są przerywane, praktycznie sporo meczów się w ogóle nie kończy, bo, bo kibice sobie przede wszystkim sobie dużo pozwalają, ale na to im też pozwala prawo greckie, które praktycznie w, nie, nie, nie karze tych, tych ludzi, którzy potrafią wyjść na stadion, wyjść na murawę i na przykład uderzyć w łaskacza bramkarzowi drużyny przeciwnej, także wszystko jest możliwe w Grecji.
Miałeś już krótką styczność właśnie z kibicami Korony, przeważnie podczas meczy wyjazdowych. Jak możesz na podstawie tych kilku meczy, tych paru meczy porównać nas na tle tych właśnie drużyn w Polsce, gdzie grałeś?
No na pewno fajna atmosfera była. Ostatnio byłem na, na trybunie, jak graliśmy z Polonią Bytom. Na pewno tworzą bardzo fajną, tworzycie bardzo fajną atmosferę. To jest bardzo sympatyczne, to dużo pomaga nam piłkarzom i też fajnie, jak siedzieć na trybunie, jest bardzo mocny doping. No i też na meczu w Krakowie, z Cracovią, muszę powiedzieć, że jeśli jest sektor, jest wypełni-, ten sektor, który jest przydzielony dla kibiców, jest wypełniony, no to jest bardzo sympatycznie i kibice przez całe dziewięćdziesiąt minut tak naprawdę krzyczą, śpiewają piosenki, więc to jest bardzo pozytywne. Dodaje to skrzydeł, nawet jak się przegrywa ten mecz, nie układa się i się go przegrywa, no to, no to to jest na pewno też podbudowujące i daje takiego powera na następne spotkania, że, że ci ludzie jednak w nas wierzą i będą wierzyć do końca.
Łuku, a ty co możesz na podstawie tego spędzonego czasu w Kielcach powiedzieć o kibicach Korony?
Na pewno jeżeli chodzi o, o, o młyn, tak, i tą trybunę, która praktycznie przez cały, przez cały czas dopinguje, to w samych, samych superlatywach i tylko pozytywnie można, można ocenić to, co oni robią dla drużyny, bo na pewno drużyna w trudnych chwilach potrzebuje wsparcia, szczególnie w trudnych chwilach, a generalnie to wsparcie w tych trudniejszych chwilach jest tylko z strony młynu, tak? I na pewno to, to każdy z nas docenia.